A, browasty, nie tak szybko! Nie rozumiem, kto to wymyślił. Tak, kto wpadł na taki zły pomysł? I wszyscy tam są. Nie ma problemu, zaraz się z nimi rozprawimy. Nadchodzą wściekłe króliczki. To nic, zaraz będą szczęśliwe. Chyba już wszystko wiedzą i nie są zadowolone. Hej, powiedzcie mi wszyscy, kto wpadł na ten pomysł? Kto wpadł na taki chory pomysł? Oszaleliście ustalając własne zasady bez nas? Co to znaczy, że wiejski dom zostaje zamknięty i wszyscy wychodzą?
Hej dziewczyny, to jego pomysł.
Ale dlaczego od razu mi? Przyszedł do głowy mi, Laili, George'owi i Janie.
Króliczki, zróbcie coś. Dokąd my teraz pójdziemy? Jana, Laila. Tak, króliczki, wołałyście nas? Słuchamy was!
Chcesz opuścić wiejski domek? Tak, pojadę w góry, rozbiję namiot i będę tam żył jak bałwan. A ja nie chcę mieszkać w górach, chcę zostać w wiejskim domku.
Jana i Laila, co to znaczy, że wiejski dom jest zamknięty? Kto wam tak powiedział? Wiejski dom nigdy nie będzie zamknięty. Czyj to był pomysł? Kto chce się wyprowadzić z wiejskiego domu? Niech podniesie rękę.
My.
My.
Ja.
My! I my! Czemu chcecie wszystko zrujnować? Tu jest fajnie, są ferie zimowe. Czemu chcecie to wszystko zamknąć? To jakiś spisek, to na pewno jakiś spisek.